No, got a
Hej, cześć, siemanko, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak możecie zauważyć, powracamy znowu z mapkami do CS-a i dzisiaj ze mną jest
Sprint. Mateusz Kruszol Sprint.
niezawodny, no czyli niezawodny zawodnik, tak, że tak powiem, dobry do gier w CS-a, taki polecam bardzo. I ten, no i tej mapie chodzi oczywiście o to, nie strzela we mnie, ty kunie ty. W tej mapie tak chodzi, żeby wybieramy jakąś mapę i mamy cel, żeby zabić ileś tam wrogów za pomocą jakiejś broni.
Dobra.
Czyli tam, gdzie jest po lewej stronie, zabij wrogów za pomocą i tak dalej, i tak dalej. Więc czy mógłbyś może wybrać mapę?
Dobra.
No więc tu jest kilka map. Mapa to jest stworzona przez polskiego autora. I o kurde, serio Italii żeś wybrał?
No, easy. <laughs> Rachel.
Dobra.
Your training and you'll both make it out of there.
Okej, czyli na początek rundy możemy coś sobie tu kupić. A zabij wrogów z dowolnej broni. Okej, to ja może wybiorę sobie Maka mogę w sumie. Czemu nie? Ja.
Łe, nie zdążyłem kupić. Dobra.
Ale masz radar?
Jaki? Nie mam.
Ja też właśnie, ej, what the fuck. To... A może to nie mamy chronić zakładników?
Nie, to są zakładnicy. Nie raszuj.
Nie raszuj. Ciebie jeszcze nie mogę znaleźć.
Nie chcę.
No nie wiem, gdzie ty jesteś. Są.
All right, let's get you back home.
Już?
What?
What?
Operation Hydra is depending on you two.
Okej, i powracamy znowu do naszego takie lobby. Jeszcze zapomniałem się przedstawić, że jestem Mietkiem. <laughs>
O właśnie, Mietek.
2 złote. Tutaj do 2 złote, no. Na bułę mi starcza 2 złote. Dobra, to wybierzmy sobie może mapę Nuke?
Dzisiaj w klubie będzie.
Tak, to jest Nuke?
Co? Niuch.
Co? What? Ty oszuście! <laughs> Wybrałeś Mirage. What? To tak ma?
Dobra!
Dobra, nieważne, zagramy Miraża. Dobra, ja może <clears throat> nie będę kupował nic, jakoś to przetrwam. Pierwszą rundę, w sumie pierwsze rundy zawsze chyba są łatwe. Tutaj są w sumie 4.
Patrzę.
Ja patrzę kuchnię.
Ja patrzę apartego.
Patrzysz aparty?
No. Patrz shorta, uważaj na shorta.
Ej, aparty, flashuję.
O kurde. Wszyscy chyba są tam.
Łe!
Shit. Shit! Jak on dokładuje?
Jak ja ammo nie mam? Łe! Ej, nie widzieli mnie!
Shit! Ammo nie mam! Ożeż ty, mam problem. Houston, mam problem. A, fuck! Fuck, ej, ammo nie mam.
Ja tak samo. Czekaj. Plantuję, uważaj.
LOL!
Nice.
Kurde! Jo, wygrali, bo plantowali. Ja jednego z kosy zabiłem. Ja, ale nie miałem ammo w sumie.
You lost the architecture. Your enemy is playing for keeps.
Okej. Co ty w ogóle robiłeś?
Waliłem.
O kurde, ty szatanie.
<laughs> Ale w stół.
Ja bym mógł się nie domyślić. Dobra. Kuchnia, kuchnia będzie. Na stówę. Jest, dwóch. O masakra, już mi pół hapsu zabił.
Leży.
O fuck. Dobra, leży. Jeszcze jeden. <laughs> Jak strzela.
Ej, come ammo, ammo, ammo. A no tak, nie ma już więcej.
<laughs> XD. Zabiłeś? Nie zabiłeś przecież.
No i... Łe, jest tu! Pomóż!
Idę. Wow. Gdzie on jest?
Pomóż, dawaj!
<laughs> Na chama strzelam. Dobra. Na szczęście tu ammo się uzupełnia do końca. Więc 1 plus. Dobra, gdzie teraz mogą być?
To tak samo to miejscówki.
O, ja już myślałem, że to Tero, a tu doniczka. XD. Jo. Gdzie idą?
Aparte, aparte.
Dobra. Dobra. Jeszcze jeden.
Dobra, jest, jest. Daj. Czy to jest wabi? Nie, to jest wabi.
No, to jest chyba ten wabik. Gdzie on jest? Dobra, <laughs> jest. O nie, patrz co zrobiłem. Fuck, przeładowałem, a... Dobra. Będę na tych końcówkach trochę. Może jakieś granaty. Dobra, może na razie tyle.
Już jeden kill, dobra. Masz, masz, masz.
Poza tym, że są wakacje, to najprawdopodobniej będą się częściej pojawiać filmy.
30.
O, są CD. Short. No i ostatnie 5 kulek.
Łe! Łe! Jakie fejle!
Dobra, <laughs> XD. O. Co ty robisz?
Ej, wytniesz to, nie?
Mam nadzieję.
No dobrze.
Chyba że mnie bot najwyżej zabije. O. Dobra, jest.
Dobre.
Dobra. Nie było trudno jakoś.
Nie w ogóle. Tylko że mi pięciu biło, to nie w ogóle.
No, cicho. Patrzysz aparty? Patrz aparty szybko.
Dobra.
Do buła. <laughs> Okej. Na razie idzie dobrze. Jeszcze dwie fale.
No, coś, no. Bo 38.
Jest kuchnia.
Wycofaj mnie tak, wycofaj.
Cicho. O, fuck! Ty! To... Ole lak. What? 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 <laughs> Widziałeś to?
On mi...
What?
Widziałem.
What? What? <laughs> Zas. What? <laughs> XD? To widziałeś, że <clears throat> trafił mnie chyba typ flashem, nie? Zabrał mi 2 HP. Czaisz? Flashem mnie uderzył.
Wiem, ale ja miałem...
Flashem mnie uderzył. Tak się da w ogóle?
No.
Jo.
Da się. Się da.
XD. O, idą.
No.
O, fuck. O, ja.
Łe.
Czekaj.
No nie no, co jest ze mną dzisiaj?
Czemu? Nie zostawiaj mnie.
Short.
Wiem właśnie.
131 pingu, pozdrawiam.
Gdzie ten typ?
Graj czas. Znaczy nie graj czas.
Nice. O, dobra, jest. Akurat flashem dostał. Nieźle. O. Robi się coraz trudniej.
No.
Nie umieraj tak szybko, weź.
Ja mam duży ping jeszcze ten 50 kp XD.
Ej. Czemu mamy tylko 11 na 20?
Bo z CZ-ki trzeba zabijać.
No. A no tak, kurde. Zapomniałem, że to jest tylko na CZ-kę, shit. Tak patrzę, co tak 11 jest? Zamiast 15? Kurde. Ciężko będzie, o ciężko.
A patrz, znaczy kuchnia.
O fuck! Teraz mi to mówisz. O shit.
Kury! Nie, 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 bo ja na rajda nie zdążę, tak nie może być.
<laughs> Na rajda nie zdążę.
Beautiful city.
Jo. Dawaj, jeszcze jedną rundę, musimy to wygrać.
Ej, to się wydaje takie łatwe, to się wydaje takie łatwe, a to nie jest łatwe.
MP9. Dawaj, strzelaj z tego, z CZ-ki, staraj się cały czas. Ja patrz.
Ej, ty masz MP9, nie? To patrz sobie aparty i shorta. Ja patrzę kuchnię.
Okej. Będzie trochę. O, są! Trzech, czterech!
Jeszcze kuchnia. Leży kuchnia. Nice.
O, fuck. Dobrze, że zauważyłem, że ammo nie mam. Uff. Ło, ło, blisko było, blisko było. Nice, ale udało się. Okej. Jest jeden. O kurde, wszyscy tu są, dawaj, dawaj, wbijaj tu.
Wszyscy?
No, aparty.
Rzucę najda, uważaj, tam szedł do ciebie jeden. Ej, jest tu, pomóż.
Już. Dobra, leży. Ammo nie mam już. Dawaj z CZ-ki. Kuchnia.
42.
142.
Co?
140.
Take out the remaining enemy.
Jo!
KP.
Serio?
No dawaj, jeden ma połowę. Robisz to.
O, ale, jo, ale widział mnie. Dobra, ale udało się. Jest CT. Boże, jakie CT? Tak, dobrze mówię? Shit. Short.
Nie. Łe.
O kurde. Jeden zadał.
Ja mam loa.
Drugi. Dobra, nice.
Ja miałem loa. Musiałem zrobić tak.
To dobre, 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 dobre. Okej.
Okej.
Okej, okej. Pamiętaj, zabijaj cały czas z CZ-ki. Dopiero jak ci braknie ammo, to wtedy. Bo
Ej, ty chodź tutaj.
Czemu tutaj?
Ej, da się busnąć tutaj?
O Jezu, nie wiem.
Czekaj. Nie da się. Nie da się.
Nie, chyba się nie da.
Bo paka jest na sajdzie. Ej, kuchnia.
Kuchnia? Wszyscy?
Secure the area so we can
Nie, jeden,
O kurde.
back up.
dwóch. Dwóch kuchnia.
Making progress, but they are not giving up yet.
Nie, wszyscy.
Serio? Ile? Jeszcze dwóch. What? Czemu ja nie mogę go zabić? Się przestraszyłem, że to ten granat czy coś. Uff, dobra.
Mietek, nie rób więcej takich sytuacji.
Dobrze. <laughs> Okej. Ale stresik był. Dobra, ej, fuck, jeszcze 10 musimy zabić. To nie będzie takie łatwe.
Bo jak się pojawi Dragonite, to się wkurzę.
O Boże. Weź ten, nie... Ten, nie raszuj, nie?
Nie raszuję. Oni nie raszują.
Okej, są tu. Uparty.
Wszyscy? To ja nie mogę...
Jednego widziałem. What? Fuck, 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 nie, nie, nie. Dobra. Jest?
P.
Wow. Jo, pół hapsów mi zabił, że ten zabrał.
Masz. Łe, są. Są, uważaj.
Fuck! Nie widział mnie, lol. Okej, zabity. Tam jest! Dobra, poszedł. Spać.
Nice.
O, okej. Kurde. Czy tylko ja zabiłem? Ja chyba jednego albo dwóch zabiłem? Chyba dwóch, no.
Ty już 5 minut, 5 minut temu rajd się zaczął.
Uspokój się, Boże. Ty taki nasycony na te Pokemony jesteś.
Nie, bo... Nie wiem.
Ej, czekaj. No dobra. Ty uważaj tam. Jest! O kurna! Mata.
No.
Zabił mnie z kosy! Zabił!
Nie! Nie! Boksy, boksy, boksy!
Nie! Serio? Ej, z kosy mnie zabił!
All right, this is a crowded area.
No ta małpa!
We don't have the luxury of making mistakes.
Jo! Ale to będzie przerypane. Jak skończy mi się ammo, to ja idę do ciebie. Kupię coś jeszcze? Jakiegoś PMA czy coś?
No ja granatę sobie. Ja granatę sobie.
Jo. O!
Wenty, wenty, wenty!
Idę, idę, idę.
Flashuję.
Jednego zabiłem. What? Drugi! Jak się wdarł? Dobra, jest! Uff, udało się.
Nice. 5 CZ.
Dobra.
Nice.
Co, może być to w sumie. Przyda się. Jak wbije coś czy coś.
Pamiętaj. CZ-ka. CZ-ki zalicz jakiego.
No wiem, właśnie wiem. Staram się. Już pięciu zabiliśmy. To dobrze. Czyli chyba wszyscy, no wszystkich zabiliśmy z CZ, tylko oby tak dalej, nie? O, idą, idą CT. Jeden leży.
A jeden na sajdzie.
Uważaj tam, uważaj. Drugi leży.
Nice.
Jeszcze dwóch.
A jakie to mam 6 ammo?
Ja mam 8. <laughs> Gdzie reszta?
Czekaj. Kuchnia.
Ej, jest! Dwóch aparty. Jeden dostał. Ja nie mam.
Wycofaj, wycofaj.
Dobra, jest.
It's almost over.
Gitara. No o, 10 zabiliśmy. To dobrze.
Dobra. Gitała, gitała.
No dobre, dobre. Idą, idą na CT.
Co z shorta?
To nawet. Nie, nie ogarniam trochę z tych miejsc. Dobra. 3 ammo.
Nie ma mamo, nie ma mamo.
Ja mam 3, ostatnie 3.
To wyjmij karabin lepiej.
Czekaj, ja może zabiję.
Ej, ja nie wiem, czy chyba, ale chyba szedł Andera.
Co mają?
Nie, że Andera szedł.
Jest! O fuck! <laughs> Zabrakło mi ammo. Dobra, nice.
Nice.
Shotguny są. Ja. Szkoda, że ammo zabrakło. Jeszcze sześciu i możemy to wygrać.
Ej, kuchnia.
Kuchnia? Wszyscy?
No.
Kurde, zauważyłem.
Dwóch widziałem. Widziałem dwóch, widziałem dwóch. Flashuję.
Mata. Dobra. What?
Aha, nie.
Oberwał trochę.
Nie raszuję. Ja tutaj jestem.
O fuck! I dupa.
Co?
Jak oni to zrobili?
Co? Co?
What?
Ej, no nie.
Ja. No jak to? Ej, trochę lipa taka, nie? <clears throat> No jak? Musimy to wygrać.
Nie mów.
Nie wiadomo ile to będzie trwało i tak musimy to wygrać. Jest! Wszyscy! Wszyscy tu są! Fuck, chodź tu!
Dobra.
Aparty!
Flash, flash, flash.
O fuck!
Mają flash.
Dobra. Uważaj! Plecy by się robił.
Czekaj, CZ mam.
Gdzie jest jeszcze jeden? Okej.
Dobra.
Uff.
Czekaj, idą?
Ne! Co? No nie mów! Dobra, mam CZ jednak. 1 plus.
Wenty.
Ile?
Czy to?
Przoduj, przoduj, przoduj.
Musz, robisz to.
Serio? A, fuck. No chodź tu. Nie lubię tego strzelać. Co? Nie, ja nie kupuję nowy, ona jest za wolna. Jo.
Nie!
Ej, kto tam jest? Nie drzyj się. Kto tam jest?
Scream, wychodź!
Scream.
Scream!
Jak on tu <laughs> Takie wąsu, nie?
Wychodź! Scream! Scream, wypadł, już!
Dobra, robię cięcie lepiej.
Wypadł!
Gościu, wychodź stąd!
No bo dobra. Będzie pyk.
Gościu, wypierdalaj, serio.
Ej! Short! Dawaj ich. Jeszcze jeden.
Znajdę cię!
Okej.
Jeszcze mojego killa zajęło. Kuchnia.
Dobra.
Ty Mietek, dwa banie walłeś.
Leżę. Wow!
Dobra, Tomek, proszę, wygrywamy to, nie?
Hajsza. No musimy. Znaczy nie, no teraz z tym to typkiem będzie łatwiej o wiele. A mówię, że to jest mapa tylko na dwie osoby.
No bo podobnie że była, nie? Nie wiem, jak on dołączył.
Mhm. O Jezu, jakie rangi, a ja w ogóle rangi nie mam. <laughs> Bo w ogóle na innym koncie jestem. Wow! O, fuck! Fajnie, fajnie, fajnie. Oh yeah. Jeszcze jeden?
Jeszcze jeden, ja ammo nie mam.
Kurde.
No, ja ammo nie mam.
Czy ten typ? Wow. Mój granat. Nie mam granata.
Dobra, jeszcze 6 killi, nie? I od razu popływam na rajd.
<laughs> Popylamy dalej.
A jakie wy rangi?
Nie mam.
Super.
XD.
Kałach.
Nie no, żartuję.
Jaka?
Gold 2.
A ty?
No kałach.
Nie wierzę ci.
<laughs> Nie wierzę ci. <laughs>
Ej, kuchnia, wszyscy kuchnia.
Ma tam flesza. Ole banie weszły. Widziałeś to? Nie widziałeś. Aż żałuj.
No ja ostatnio
Ej, jeszcze jeden kill. Jeszcze jeden kill. Oh my god, oh my god. Oh my gosh.
Ale bym się
dołączyłem tutaj.
Ale bym się rył, nie, jakby teraz nas porobił.
I ja go słabo słyszę. Może dlatego, że CS-a ściszałem, kurde.
Mnie też. Dobra, ja go w dupie mam. Ja tak samo go.
Nie, mów mi, co on mówi, bo ja jestem głuchy chyba.
Jakie rangi, tak serio.
Zaraz.
<laughs> A no.
Jakie rangi?
Tak myślałem.
You did some real good today.
Serio? Już zabiliśmy?
Feel proud.
Tak! On zanowił. A, MVP XD. Więc dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Będę za to niesamowicie wdzięczny, a do tego wiecie, że łapki w górę mnie motywują, więc będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę pod tym filmem. I co? Wbijajcie jeszcze na mojego Facebooka, mojego Snapchata, bo tam też warto tam wchodzić, ponieważ wiecie, będziecie wtedy widzieć, kiedy wypuszczam filmy.
Szybciej, szybciej.
Akurat u Krusia Słychać szum, ale to dla nas nic w pożegnaniach, więc dzięki wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się,
Szybciej! Right!
zostawcie suba i yo!
Dobra, nara!